Barbara Jundo-Kaliszewska, urodzona w Ejszyszkach, dorastała na terenach radzieckiej Litwy, obserwując transformację ustrojową oraz budowę podwalin niepodległego państwa litewskiego. Od ponad 20 lat na stałe mieszka w Polsce, gdzie na Uniwersytecie Łódzkim zawodowo zajmuje się historią, tą wyjaśnioną i tą, której być może nigdy nie uda się nam wyjaśnić. Zawsze kiedy wraca w rodzinne strony, na Wileńszczyznę, powtarza, że warto zaglądać w przeszłość i pokazywać ją taką, jaka była naprawdę.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Europa przeżywa czas niepewności od pandemii, przez wojnę, aż po kryzysy gospodarcze. Co to oznacza dla Litwy i dla Polaków na Wileńszczyźnie? Zapytamy dziś o to dr Alicję Malewską.
Alicja Malewska, politolożka i ekonomistka, wilnianka, absolwentka gimnazjum imienia Jana Pawła II w Wilnie oraz Uniwersytetu Jagiellońskiego, gdzie ukończyła politologię i ekonomię, a także obroniła doktorat z nauk o polityce. Specjalizuje się w ekonomii politycznej, globalizacji i roli państwa w gospodarce światowej. W badaniach często odwołuje się do doświadczeń Polaków z Wileńszczyzny i problematyki tożsamości pogranicza. Autorka monografii Ekonomia polityczna ratingu kredytowego oraz licznych publikacji naukowych i analiz eksperckich. Pracuje jako adiunkt na Uniwersytecie Ignatianum w Krakowie, wykłada również na Uniwersytecie Jagiellońskim. Aktywnie współpracuje z organizacjami pozarządowymi, realizując projekty edukacyjne dla młodzieży z Europy Wschodniej. Prywatnie pasjonatka podróży, gór i żeglowania.
W swoich badaniach pisałaś, że o tożsamości Polaków na Litwie decydują trzy czynniki: szkoła, język i religia. Które z tych czynników są najważniejsze?
Gdybym miała wyróżnić, to myślę, że podkreśliłabym szczególne znaczenie szkolnictwa, dlatego że jak spojrzymy sobie na inne kraje, w których mieszkają Polacy czy Polonia, nawet jeżeli stanowi zwartą grupę, jest ich tam wielu, mają organizacje pozarządowe i tak dalej, Jeżeli nie mamy szkolnictwa instytucjonalnego, to ta tożsamość bardzo szybko zaczyna, no być może nie zanikać, ale się zmieniać, przekształcać i przechodzić w sferę bardzo taką symboliczną, być może nawiązującą do korzeni przodków, ale niekoniecznie w takiej żywą. I język polski w takich miejscach po prostu zanika. Dlatego też szkolnictwo jest niewiarygodnie cennym skarbem, ale oczywiście język też, kultywowanie języka, bo jeżeli to będzie się sprowadzać tylko do skończenia polskiej szkoły, a następnie język polski będzie używany tylko w jakichś wyjątkowych okolicznościach, no to też trudno powiedzieć, żeby wpływał na tożsamość. Natomiast wydaje się, że z tej trójki religia coraz mniejsze znaczenie odgrywa, ale jest to po prostu odzwierciedlenie takich trendów globalnych, czyli laicyzacji, sekularyzacji, coraz więcej ludzi odchodzi od kościoła albo oczekuje od kościoła też tylko pozostania w sferze duchowej.
W ostatnich latach na Litwie coraz więcej mówi się o dwujęzyczności. Jak zmieniły się praktyki codzienne mieszkańców Wileńszczyzny?
Dwujęzyczność była i jest i będzie prawdopodobnie.
A nawet wielojęzyczność.
Dokładnie, dwujęzyczność jest uproszczeniem w naszym kontekście, prawda? Więc będzie na pewno, no bo ludzie funkcjonują w różnych kontekstach i przede wszystkim rodziny są mieszane, więc siłą rzeczy rozmawia się w różnych językach, w zależności od tego, czy się rozmawia z jedną częścią rodziny, czy z inną. Ale myślę, że bardzo ciekawym kontekstem, który dzisiaj warto badać, jest to, jakiego języka używają przedstawiciele mniejszości w mediach społecznościowych. Bo to jest trochę inny jednak rodzaj kontaktu, w którym się wybiera język, jakim się na przykład przekazuje jakiś swój przekaz.
Mówimy o takiej swoistej e-tożsamości, którą kreujemy na potrzeby świata zewnętrznego.
Dokładnie. I wydaje się, że ta tożsamość staje się coraz bardziej płynna przez to. I ci coraz młodsi ludzie mają też coraz mniejszy problem z tym, żeby przeskakiwać, prawda? W szkole mówić po polsku, w mediach społecznościowych po angielsku, a z innymi przyjaciółmi po litewsku. Więc ta tożsamość na pewno się komplikuje, co nie znaczy oczywiście, że to coś złego.
Wokół polskich szkół narosło wiele mitów i stereotypów. Jak jest w rzeczywistości?
Dzisiejsze polskie szkoły mierzą się dokładnie z tymi samymi problemami co litewskie. Więc jeżeli spojrzymy na wyniki matur ostatnich, widzimy, że zdawalność praktycznie wszystkich przedmiotów jest dokładnie na tym samym poziomie. To jest błąd statystyczny, czasem na plus, czasem na minus, łącznie z państwowym poziomem języka litewskiego, co jest ogromnym sukcesem.
I to jest bardzo pozytywny trend.
Dokładnie, to znaczy, że po tych kilku trudnych latach dostosowywania się udało się znaleźć metody na to, żeby dogonić tę średnią. Natomiast no, problemy są właśnie uniwersalne. Brak nauczycieli, a szkoła jest tylko tak dobra, jak ma dobrych nauczycieli. Czy problemy z podręcznikami, czy z jakimiś no, problemami, które dotyczą młodzieży. Więc raczej większość z tych problemów jest po prostu, musi być rozwiązana na poziomie państwowym, ogólnolitewskim, a nie jest charakterystyczna tylko dla szkół polskich.
A jak młodzi Polacy dzisiaj definiują swoją tożsamość? Bardziej jako społeczność kulturowa, czy jednak jako obywatele Litwy z polskimi korzeniami?
Badania pokazują, że ci najmłodsi, to jest najciekawsze oczywiście do badania, jak oni widzą świat, bo oni się urodzili już na Litwie, prawda, niepodległej. Dla nich to jest oczywiste, że Litwa jest państwem niepodległym i oni czują się obywatelami Litwy, odróżniają wyraźnie obywatelstwo od narodowości, bo jednocześnie czują się Polakami i co dla mnie właśnie najbardziej interesujące, bardzo duża część nie czuje się jednocześnie częścią tego samego narodu, co Polacy z Polski. Albo może niekoniecznie nie są częścią tego narodu, ale widzą, dostrzegają różnice.
I to ich odróżnia od starszego pokolenia.
Tak, starsze pokolenie czuło się, jakby było trochę wyrzucone ze swojej ojczyzny w jakąś inną tutaj otoczenie. Było takie rozdarte trochę. Natomiast ci najmłodsi wiedzą, że to jest ich miejsce na ziemi. Czują plusy płynące z tego, że wyrośli w wielokulturowym społeczeństwie, ale też traktują to jako zupełną oczywistość. Nie czują potrzeby na przykład walki o swoją tożsamość.
Często powtarzasz, że Polacy na Litwie powinny budować swoją sprawczość. Co w tym najbardziej pomaga? Organizacja, kościół, a może właśnie szkoły?
Myślę, że edukacja jest odpowiedzią na wszelkie tego typu problemy czy wyzwania. Jeżeli od maleńkości będziemy uczyć dzieci, że są sprawcze, że mają wpływ na to, jak wygląda świat wokół nich, że mogą realizować swoje cele i ambicje, to łatwiej im będzie przychodzić to robić w przyszłości. Myślę, że niesamowitą rolę odgrywają tu również pozytywne wzorce, czyli pokazywanie, że na przykład przedstawiciele mniejszości osiągają wielkie sukcesy, czy to polityczne, społeczne, naukowe, sportowe, bo o wiele łatwiej, gdy się utożsamiasz z kimś takim, o wiele łatwiej uwierzyć, że ja też mogę coś takiego osiągnąć, że ja też powinienem do tego dążyć. A poza tym też oczywiście organizacje pozarządowe, czy Kościół z jego jakimiś okazjami do tego, żeby się zaangażować w działalność, żeby uczyć się brać odpowiedzialność na taką mniejszą skalę, po to, żeby w przyszłości właśnie umieć to przekuć na kształtowanie rzeczywistości wokół siebie, również na tę skalę taką największą.
Dzisiejsza młodzież różni się ogólnie od ludzi 30 lat temu, kiedy dopiero Litwa wyszła spod jarzma Związku Sowieckiego. Różni się tym, że teraz zupełnie nie myślimy o tym, co nas ogranicza. Myślimy o tym, co nam umożliwia. Mamy polskich ministrów, mamy bardzo wysoko postawionych ludzi, którzy są Polakami. To są przykłady na nas, że możemy wszystko osiągnąć. Młodzież na Wileńszczyźnie żyje bardzo aktualnymi rzeczami, które się dzieją w polityce i na świecie.
Dużo ludzi uważa, że język litewski jest takim językiem kariery, a ten język polski jest po prostu dziedzictwem, które wynieśli z domu. Sam mam dużo przyjaciół, którzy świetnie mówią po polsku, po prostu interesują się polską kulturą, ale uważają się za Litwinów. Podobno właśnie młodzież na Litwie jest jedną z najszczęśliwszych na świecie i mogę to potwierdzić. Ja sam jestem z Wileńszczyzny, studiuję w Warszawie na filmówce, mieszkam tu, a po studiach oczywiście, że wrócę na Litwę i będę tworzył filmy o Wileńszczyźnie i będę pisał o Wileńszczyźnie, bo to jest największa inspiracja. No i generalnie młodzież jest prawie taka sama. Naprawdę, boimy się tych samych rzeczy, mamy te same problemy. Wszyscy siedzą za dużo w mediach społecznościowych, wszyscy mówią, że nie chce siedzieć w mediach społecznościowych, ale i tak siedzą. I tak naprawdę wszyscy jesteśmy tacy sami, czy w Tokio, czy w Polsce, czy na Wileńszczyźnie. Ale na pewno jest strach przed bezpieczeństwem, przed tym, że może dojść do jakiejś agresji na nasze granice. Rozmawiałem w Warszawie z takim gościem na filmówce i on dowiedział się, że mamy obowiązkową służbę wojskową na Litwie. To on mi gadał takie rzeczy, że w ogóle, o Boże, jaka Litwa to jest zacofana, jak można mieć w ogóle służbę wojskową? My zresztą tak samo jak Polacy graniczymy bezpośrednio z Rosją, z Białorusią, ale mimo wszystko jesteśmy dużo słabszym państwem i dużo bardziej boimy się o nasze bezpieczeństwo niż młodzież z Polski. Na pewno mamy bardzo, bardzo duży wpływ rosyjskiej kultury, co nie jest samo w sobie złe, ale wtedy zatraca się sens tożsamości i przez to mamy większe szanse chyba na to, że po prostu zasymilujemy się w złą stronę. Nie chciałem zdawać matury z litewskiego, bo myślałem, że ja tu nie zostanę na Litwie, wyjadę od razu do Polski. Teraz nie wyobrażam sobie życia bez Wileńszczyzny. Odliczam teraz dni, jak przyjadę na Wileńszczyznę i będziemy czytać Mickiewicza ze znajomymi. I dla mnie to są chwile bardzo ważne. Nie ma dobrych miejsc generalnie, są tylko jakby ważni ludzie, z którymi się spędza czas i przez to te miejsca są ważne, no chyba że chodzi o Wileńszczyznę. To wtedy samo miejsce samo w sobie jest tak duchowo napełnione, że po prostu chce się tam przebywać. Jeżeli chodzi o plany maturzystów, którzy myślą o tym, czy wyjeżdżać na studia za granicę, czy nie, to tendencja się bardzo zmieniła. Był trend na wyjeżdżanie do Polski, za granicę, na wyjeżdżanie stąd. Teraz zupełnie zaś odwrotnie. Wszyscy bardzo chcą na Litwie zostawać. Dużo, dużo mniej wyjeżdżają za granicę i raczej powracają. I myślę, że to jest bardzo piękne. Wspieramy to, co właśnie jest tutaj i pokazuje, że tutaj nam się dobrze żyje. Dla mnie prościej byłoby nie wyjechać. To jest tylko i wyłącznie mój wybór, który wiem, że mnie rozwinie, że wyjechałem do Warszawy i ja bym nie chciał wyjeżdżać i bardzo mało moich przyjaciół i znajomych wyjechało w końcu na studia. Wszyscy zostali na Wileńszczyźnie. Prawie.
Jako naukowczyni badasz politykę małych państw. Jak Litwa jako mały gracz radzi sobie na arenie międzynarodowej?
Litwa rzeczywiście jest takim podręcznikowym małym graczem, który ma te zasoby bardzo ograniczone i ludzkie, i gospodarcze. Natomiast wydaje mi się, że w ostatnich paru latach całkiem dobrze wykorzystała tę bardzo trudną sytuację, w której się znalazła. To znaczy, że próbowała zbudować swoją pozycję. Nie może tego zrobić silą ani przewagą ekonomiczną, więc próbowała zbudować taką pozycję moralną w polityce, jako państwa, które od lat bardzo spójnie, bardzo stanowczo zwraca uwagę na zagrożenie ze strony Rosji i robi też ruchy, które mają zapobiec właśnie na przykład uzależnieniu się od Rosji pod względem energetycznym. Dzięki temu, że Litwa rzeczywiście te polityki wdrożyła, że się odcięła od dostaw rosyjskiego gazu, czy teraz też prądu, to pozwoliło jej niejako legitymizować swoją rolę na arenie międzynarodowej, więc kiedy teraz się zachodzą te wszystkie przemiany, niejako buduje nowa architektura tutaj układu tej części świata, to Litwa ma prawo takie moralne wygłaszać swoje jakby oczekiwania, żądania czy pomysły. Ale też, żeby nie być hura optymistycznym, nie można zapominać o tych obiektywnych uwarunkowaniach. I niestety, jak widzimy teraz, kiedy decydują się już losy świata, to przy tym stole zostają najwięksi gracze. I wtedy najbardziej niezłomna postawa państwa nie pomoże, dlatego że po prostu najsilniejsze imperia decydują o tym, co się będzie działo dalej.
Polikryzys to najczęściej używane pojęcie w debacie publicznej. Mówimy oczywiście o pandemii, o wojnie, inflacji, kryzysie klimatycznym, migracjach. Wszystko to tworzy taki złożony bardzo obraz dzisiejszej rzeczywistości. Jak ten stan wpływa na sytuację takich państw jak Litwa?
Jeżeli spojrzymy na skalę międzynarodową, no to znowu małe państwa niestety w czasach polikryzysu mogą ucierpieć, dlatego że ci wielcy gracze będą skoncentrowani na sobie, na swoich interesach i wtedy, jak wiemy, łatwo bardzo wylać dziecko z kąpielą.
Chyba już tego doświadczamy.
Dokładnie. Okazuje się, że kiedy kłócą się ci najwięksi, to bardzo, no po prostu często cierpią te mniejsze kraje, czy nawet jeżeli są sojusznikami. To nagle się okazuje, że o wiele istotniejszy jest nawet wróg, ale potężny. Natomiast warto też zwrócić uwagę na to, jak polikryzysy odnoszą się do polityki wewnętrznej kraju. Polikryzysy to również uczucie ciągłego niepokoju i niepewności co do przyszłości, które przekłada się na życie codzienne obywateli. I dlatego w takich czasach bardzo często wzrasta popularność skrajnych ugrupowań politycznych, które oferują ludziom bardzo proste odpowiedzi i rozwiązania. Oczywiście one nie mają nic wspólnego z rzeczywistością, natomiast są bardzo niebezpieczne, bo często wskazują kozła ofiarnego i są to jakieś grupy również mniejszościowe, więc to siłą rzeczy wzbudza jakieś takie tarcia w społeczeństwach lub wręcz Trochę wykorzystuje słabość demokracji. Dlatego polikryzys jest sytuacją, w której państwa muszą wzmacniać te instytucje, wzmacniać siły demokratyczne, również próbować szukać rozwiązań tych różnych problemów i nie pozwalać pomijać czy umniejszać praw człowieka czy praw grup mniejszościowych. Bo to jest niestety, jak obserwujemy, jest to uniwersalne znowuż, to nie odnosi się tylko do Litwy czy państw regionu, tylko w każdym kraju, jeżeli przychodzi kryzys, to polityków kusi, żeby jednak zająć się przede wszystkim problemami tej większości, a tę mniejszość zepchnąć na bok albo wręcz właśnie czasami wykorzystać jako kozła ofiarnego. Dlatego polikryzysy są nie tylko niebezpieczne czy problematyczne ze względu na to, że odbijają się na życiu codziennym ludzi, ale również zagrażają realnie demokracji, czy potrafią doprowadzić do tego, że wygrywają jakieś bardzo skrajne siły polityczne.
Agencje ratingowe to kolejny temat, który brzmi bardzo specjalistyczny. Poświęciłaś temu swój doktorat. Jak realnie agencje ratingowe wpływają na życie zwykłego człowieka?
Oddziaływanie agencji ratingowych na życie zwykłego człowieka może wydawać się bardzo dalekie, bardzo pośrednie. Może w dwóch słowach wytłumaczę, czym się zajmują, jeżeli ktoś nie jest pewny, o co chodzi w tych organizacjach. Są to zwykle podmioty prywatne, które sprawdzają, jak wiarygodnym jest kredytobiorcą jakaś firma albo państwo. Czyli tak samo jak kiedy człowiek idzie do banku i chce wziąć kredyt, no to bank go prześwietla, sprawdza jego zarobki, czy próbuje oszacować ryzyko spłaty tej pożyczki. I tak samo, kiedy firma emituje na przykład akcje, czy państwo emituje obligacje, to żeby wiedzieć, za ile sprzedawać je na rynku, na jaki procent, to agencje wystawiają im ocenę. I ja się zajmowałam akurat państwami, czyli tym, jak agencje ratingowe oceniają państwa. I przekłada się to na nasze życie w ten sposób, że im niższa ocena, tym więcej trzeba płacić za taką zaciągniętą pożyczkę. A to oznacza, że jeżeli nasz kraj jest na przykład oceniony nisko, to znaczy, że będziemy zaciągać kredyty na wysoki procent, to znaczy, że będziemy musieli je spłacać w przyszłości i będziemy po prostu coraz ubożsi jako społeczeństwo. Natomiast agencje ratingowe z tego mojego opisu może nie budzą jakichś żadnych kontrowersji, natomiast w rzeczywistości tych kontrowersji jest sporo. No bo wyobraźmy sobie jakieś prywatne firmy, przy czym trzy prywatne firmy zdominowały cały rynek. Są oligopolistami absolutnymi, czyli rządzą. Trzy prywatne firmy mówią o tym, ile my jako państwo musimy płacić za kredyt na rynku międzynarodowym. Gdzie tu jest demokracja? Czy to jest...
To ile jest warta dziś Litwa?
Litwa ma całkiem niezły rating, w zależności od tej agencji A czy coś w okolicach. To nie jest najwyższy możliwy, ale już z takiej wyższej kategorii, czyli oznacza, że państwo jest stabilne i można mu raczej bezpiecznie pożyczać pieniądze. Natomiast jeśli spojrzymy na to, jak to się przekłada na koszty, to zawsze się porównuje do Niemiec, które są taką najbardziej stabilną, wiarygodną gospodarką. No i ta różnica w odsetkach, które płaci Litwa, a Niemcy, to jest około 1,5%. Czy to dużo, czy mało? Jak przełożymy to na miliardy, które się pożycza, to oczywiście, że dużo.
Chyba dużo. Ale czy możemy mówić o Litwie jako o państwie stabilnym, wypłacalnym finansowo?
Tak. W tym momencie, jeżeli spojrzymy na wszystkie dane makroekonomiczne, to widzimy, że sytuacja wygląda stabilnie, nie ma żadnego zagrożenia ryzykiem, ani finansowym, ani takim gospodarczym. Natomiast diabeł kryje się w szczegółach i te liczby są tylko liczbami. Należy je również interpretować na przykład w dłuższej perspektywie. Tak jak z zadłużeniem Litwy. Litwa w tym momencie ma dług publiczny w wysokości około 40%. Natomiast ten niebezpieczny próg ustanowiony przez Unię Europejską to jest 60%. No więc wydawałoby się tylko pożyczać. <laughs> Daleko nam jeszcze do tego niebezpiecznego progu. Natomiast jeżeli się spojrzy na przykład na tendencje demograficzne na Litwie i na nasz system emerytalny, to już te liczby przestają być tak optymistyczne, bo zaczynamy rozumieć, że za chwilę starzejące się społeczeństwo, które będzie przechodzić na ten publiczny system emerytalny, zagrozi wręcz zawaleniem się tego systemu, bo coraz mniej ludzi będzie pracować na coraz większą rzeszę emerytów i trzeba coś z tym zrobić, inaczej będą dostawać głodowe pensje. Z tymi liczbami właśnie tak jest, czy chociażby ten niski poziom zadłużenia wydaje się bardzo, bardzo optymistyczny, ale z drugiej strony Litwa praktycznie większość tych środków pozyskuje z zagranicy. Natomiast dla bezpieczeństwa i stabilności państwa lepiej jest, żeby duża część tych wpływów pochodziła od własnych obywateli czy własnych firm. Więc tutaj też trzeba szukać takiego rozwiązania, które pozwoli przesunąć niejako ten balans między zagranicznymi i wewnętrznymi inwestorami.
Litwa należy dziś do najbardziej świadomych strategicznie państw wschodniej flanki NATO. Ma jedno z najniższych zadłużeń w Unii Europejskiej, około 38% PKB, a budżet na 2025 rok sięga 23 miliardów euro, z deficytem utrzymywanym w granicach 3%. Gospodarka rośnie szybciej niż średnia unijna, głównie dzięki sektorowi fintech, logistyce i inwestycjom w gospodarkę uniezależniającą kraj od Rosji. Inflacja, która jeszcze niedawno przekraczała 20%, spadła do stabilnych 3-4%.
Największy nacisk Litwa kładzie jednak na obronność. Od 2026 roku planuje przeznaczać nawet 5 do 6% PKB na wojsko. To najszybsze tempo zbrojenia w Europie. To bezpośrednia reakcja na położenie geograficzne Litwy przy przesmyku suwalskim, uznawanym za najbardziej newralgiczny punkt całego NATO. Na terytorium Litwy na stałe rozmieszczana jest niemiecka brygada, a kraj rozbudowuje poligony i zaplecze logistyczne. Równolegle Litwa inwestuje w cyberbezpieczeństwo i energetyczną autonomię. Terminal LNG w Kłajpedzie oraz połączenia z krajami nordyckimi uczyniły ją jednym z liderów odchodzenia od rosyjskich surowców. Niskie zadłużenie, kontrolowany deficyt i szybkie zbrojenia. To profil Litwy w 2025 roku.
Z Wilna przez Uniwersytet Jagielloński aż po Uniwersytet Ignacjanum. Co w tej drodze naukowej było dla Ciebie najważniejszym doświadczeniem?
Tutaj chyba musiałabym wymienić absolutnie każdy etap. Od domu, w którym książki i nauka były zawsze obecne i oboje moich rodziców pracuje w oświacie, więc myślę, że tak trochę wyrosłam, trochę przesiąknęłam tym. Przez najlepszą absolutnie szkołę imienia Jana Pawła II pod przywództwem Adama Blaszkiewicza i wspaniałych nauczycieli, ale też studia na Uniwersytecie Jagiellońskim, które otworzyły mi absolutnie horyzonty, oczy na to, że można dyskutować, można podważać wszelkie prawdy, można próbować szukać, dociekać, pytać, zadawać pytania. No i przez pracę na Ignacjanum, gdzie mam pełną dowolność, a dla naukowca pełną wolność naukową, no nic lepszego dla naukowca. Także trudno byłoby mi wyróżnić któryś etap i wierzę szczerze, że bez każdego z nich nie byłabym w tym miejscu, w którym jestem.
A na ile osobiste doświadczenia życia pomiędzy pomaga Ci w tej karierze naukowej?
Wydaje mi się, że każde doświadczenie, które ubogaca nas jako ludzi, przekłada się potem na plus w pracy badacza, prawda? Bo możemy sobie łatwiej wyobrazić inną sytuację, jesteśmy bardziej empatyczni, widzimy szerzej. Natomiast myślę, że w badaniu tożsamości zwłaszcza to się przydaje, aczkolwiek są dwie szkoły. Niektórzy, prawda, uważają, że lepiej być takim badaczem obiektywnym z zewnątrz, żeby nie przekładać własnych sentymentów i uczuć na ten temat, który badamy. Ja oczywiście jestem po drugiej <laughs> stronie tego poglądu i uważam, że jak się nie przeżyło pewnych uczuć, pewnych doświadczeń, to trudno je sobie wyobrazić, prawda? Trudno, można o nich przeczytać, można o nich pisać, ale trudno je sobie naprawdę wyobrazić i zinternalizować, więc ja uważam, że do pisania o tożsamości dobrze mieć właśnie te doświadczenie bycia mniejszością chociażby i bycia właśnie takim człowiekiem pomiędzy, czy chociażby życia na emigracji.
Bo ty nie szukasz łatwych dróg, jesteś Tą, która przebyła 500 kilometrów szlaku beskidzkiego pieszo. Co to mówi o twojej osobowości?
Co to o mnie mówi? Myślę, że w tamtym momencie mówiło, że bardzo potrzebowałam właśnie takiej sprawczości. Chciałam sobie sama udowodnić, że potrafię coś takiego zrobić. To był dla mnie duży wyczyn, mimo że oczywiście nie było to coś niewiarygodnie niesamowitego, ale dla mnie osobiście było bardzo ważne, wymagało ode mnie i odwagi, i jakiegoś takiego umiejętności szacowania ryzyka, planowania, ale też umiejętności bycia z sobą, bo szłam sama przez te 500 kilometrów, co nie zawsze jest proste dla kogoś, kto lubi się otaczać ludźmi, lubi, żeby dużo się działo i dużo rozmawiać. Nagle okazuje się, że przez 500 kilometrów człowiek zostaje ze swoimi myślami i zdradzę, że myśli głównie o jedzeniu.
<laughs> A co z tych wędrówek można przenieść do edukacji młodych ludzi na Wileńszczyźnie?
Marzyłaby mi się taka szkoła, która uczy nas nie tylko jak czerpać takich rozkoszy intelektualnych, ale też właśnie pokazuje, że kontakt z naturą, że aktywność fizyczna to są absolutnie bezcenne części dobrego życia i tego work-life balance przyszłego. Bo wydaje mi się, że zwłaszcza teraz, kiedy dzieci i młodzież są coraz od maleńkości pogrążeni w tym świecie wirtualnym, ktoś musi im pokazać, że to jest fajne, że wyjście na łono natury, spędzenie czasu razem, robienie jakichś rzeczy jakichkolwiek fizycznych, czy to pieszych, rowerowych, kajakowych, bardzo ubogaca, ale też uczy, jeżeli patrzymy z punktu widzenia rynku, uczy bezcennych kompetencji miękkich, prawda? Szacowania ryzyka, pracy w grupie, planowania, ale przede wszystkim uwalnia dopaminę, endorfiny, których żadna gra komputerowa nie uwolni. Także marzy mi się taki system edukacji, który właśnie ma to na stale włączone te elementy.
No miejmy nadzieję, że kiedyś zostanie wdrożony. Nasz program również trafia do widzów w Polsce. Jak opowiadać Polakom o Wileńszczyźnie, żeby uniknąć stereotypizacji i egzotyzacji?
Myślę, że najwyższa pora porzucić właśnie taki postkolonialny język, opowiadanie o Wilnie jako o miejscu jakimś prosto rodem z mitologii czy rodem z Pana Tadeusza. Tylko zacząć opowiadać o Wilnie prawdziwym, nowoczesnym, dzisiejszym, o ludziach, którzy dziś rzeczywiście tu mieszkają. I myślę tutaj, że akurat TVP Wilno robi świetną robotę, pokazując, czym się zajmują młodzi ludzie, co ich interesuje, co się dzieje w kulturze, a nie tylko budując mitologię i powielając właśnie te wszystkie stare schematy, bo rozumiem, że istnieją wciąż takie żywe sentymenty wśród Polaków dotyczące Kresów i Wileńszczyzny, ale prawda zawsze jest ciekawsza.
A teraz czas na moduł. Szybkie pytania, szybkie odpowiedzi. Litewski czy polski? W jakiej sytuacji który język wybierasz jako pierwszy?
Zawsze polski.
Wilno kameralne czy Wilno europejskie?
Kameralne swojej europejskości, czyli takie przytulne, ale bez kompleksów.
Szkoła, dom czy internet? Co dziś jest najważniejsze dla języka?
Myślę, że internet, bo jest najbardziej demokratyczny, a język bardzo nie lubi autorytetów.
Mosty, kultura czy gospodarka? Co szybciej łączy?
Szybciej łączy pieniądz, ale również szybciej dzieli, a kultura potrafi połączyć na dłużej.
Książka, którą dałabyś do przeczytania osiemnastolatkowi na Wileńszczyźnie.
Kochanek Wielkiej Niedźwiedzicy Sergiusza Piaseckiego.
I jedno słowo, które najlepiej opisuje Wilno dzisiaj.
Inspirujące.
Na zakończenie, z jaką myślą chciałabyś zostawić naszych widzów, głównie Polaków na Litwie?
Chciałabym, żebyśmy wszyscy, bo to odnosi się też do mnie, pielęgnowali w sobie tę tożsamość pogranicza i to, co w niej najpiękniejsze, czyli otwartość na innych, gotowość do przyjęcia człowieka innego, z innej kultury, z innej religii, z innych okoliczności. No i przede wszystkim byli taką właśnie awangardą szacunku, tolerancji do drugiego, żeby to nie była tylko taka martwy slogan o tej tożsamości, tylko żebyśmy tę wartość przenosili do naszego życia codziennego.
I niech te słowa wybrzmią. Dziękuję Państwu za uwagę.